Siema, jestem Guzik, a dzisiaj razem z Mano i Gabi i Paprycjuszem zagramy w Murder Mystery w domu babci Manojka. Oj, tak, tak. Sprawdźcie, napiszcie proszę w komentarzu, która akcja była dla, według was najśmieszniejsza, najfajniejsza, <laughs> albo najciekawsza po prostu. Ja oczywiście zostawię wam serduszko pod tym komentarzem. Wpadnijcie też do nich, do każdego na kanały, do Mano i Gabi oraz do Paprycjusza. I nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę na tym kanale, bo mało osób jeszcze to robi, pewnie ponad pięćdziesiąt procent z was nie subskrybuje tego kanału, a fajnie by było, żebyście zasubskrybowali. Wpadnijcie też na mojego Instagramka, gdzie tam się dzieją wiele różnych ciekawych rzeczy i na mój drugi kanał zapraszam. Wszystkie linki są w opisie pod filmem. Miłego oglądania!
Latarkę?
<laughs> Ej, Gabi, on dzisiaj ma latarkę?
Ej, on nie ma nic.
Ty u mnie też nie masz latarki.
<laughs>
A ja mam u was latarkę?
Masz gołą rączkę, tak jakbyś trzymał pistolet, wiesz, jak tak
Tak. No
A ja?
zaciśniętą.
tak, tak, on też, to tylko u Gabi widzę latarkę.
On też!
Dobra, czyli, czyli Gabi pewnie jest y, terrorystą,
Ej, on ma spluwę w rękach.
Nie jestem, nie jestem.
przyznaj się. Tylko... O, tylko u ciebie
O,
O.
widać lata...
A, Adia, przełącz latarkę, kilo w latarkę daj.
broń, latarkę.
O.
O!
o teraz działa u was.
O.
A czemu u mnie nie świeci?
O, i widać wasze światło, bo włącz sobie.
O.
Jest.
Gadaj wszystko, co wiesz! Gadaj wszystko, co wiesz!
<laughs> Ja nic nie
Chodźcie.
Dobra, Gabrysia, zostałaś uznana pierwszym zabójcą.
wiem. Nie, ja zawsze jestem <laughs> pierwszym
Ale jesteś
<laughs>
zabójcą.
oświetlona, jak...
Ale słychać, słychać, ja znam panie tutaj detektywie.
No.
No,
No, no, no.
Osiem lat z nią tutaj
uwierz mi, nie jestem.
No, no, no.
współkuję i współżyję w jednym w domu.
No, no, no.
No słyszę po niej, że jest, no.
Ej,
No to chyba jest.
Dobra.
naprawdę możesz mi uwierzyć, nie jestem.
Panie policjancie, prowadź do celi na przesłuchanie.
To w piwnicy chyba, w piwnicy była cela.
Ewidentnie tak. No tak, tak.
Idziemy do piwnicy.
<laughs> Nie ma płaczu.
Ja się boję iść do
Wszystko się okaże.
Uuu, teleport.
piwnicy.
O.
Co?
Tutaj? Bo to jest ogólnie stary dom mojej babci i tutaj pamiętam, e, za, zamykałem młodszego brata, jak był niegrzeczny.
E... O, no to teraz partnerkę zamkniemy.
Więc teraz tutaj
<laughs>
Tutaj.
partnerka idealnie tutaj. Ale nie tam, tam, proszę, proszę wrócić. Gdzie pan tam idzie?
Przepraszam, przepraszam, już wracam. Byłem zobaczyć.
Tam przecież jest wentylacja, proszę tam nie wchodzić.
Tak.
O, opowiadaj, gdzie tu można ją zamknąć?
Dobra. Przyznawaj się, jesteś
No,
No stąd nie
bandytą czy nie?
nie jestem, Jezu!
wyjdzie.
Jesteś mordercą czy nie? Przyznawaj się.
Nie, musicie mi uwierzyć, że nie
<laughs>
Na słowo, tak?
jestem.
Mamy uwierzyć na
Dobra, dobra,
Tak.
słowo.
zrobimy jej zagadkę.
Dajcie mi szansę.
O,
Zrobimy jej
Dobra.
o.
zagadkę. Jakiego koloru jest czerwony maluch?
Ej, ale to jest chyba ta z trudnych zagadek.
Mów!
No nie mam pojęcia, daj mi chwilę pomyśleć.
Mów.
Trzy, dwa.
Nie ma czasu, mów!
Czerwony!
O, a czerwony to jaki kolor?
Mm.
Zabójca, oczywiście, że tak.
Mordercy!
Pierwsze co, pierwsze co to jej się
Strzelaj! Strzelaj!
Nie!
skojarzył kolor czerwony. Ja bym od razu powiedział niebieski, bo to jest kolor naszych detektywów, świetnych
No tak.
Tak.
policjantów, a nie jakiś czerwony.
Egzekucja!
Hmm.
Dlaczego ty tak chcesz mnie zniszczyć?
Egzekucja, moim zdaniem.
Ja coś czuję, że Adrian jest podejrzany.
A przecież obudzisz się w łóżku, tylko będziesz miała...
Ale w sumie to prawda, bo Adrian tak nagaduje cały czas na wszystkich.
Ty faktycznie macie rację, kurde, ja mogę być winny też, no.
Jakiego koloru jest czerwony maluch?
No.
Zielonego, bo to on jest zabójcą!
Nie, no to nie jest.
Widać po nim.
To, to Manoyek zdecydowanie nie jest.
Nie, nie, patrz, zielony, zielony. Zielony śmierdzi, nie?
Zielony?
Bo jak coś gnije, to się staje zielony.
Eee, stinky.
Ej, ale, ale
Stinky.
Bo on przed chwilą, on przed chwilą mnie osądził.
czy pan detektyw nie widzi, jak on nagaduje na wszystkich?
A przed chwilą ty co zrobiłeś na mnie, pajacu?
No ja nagadałem na ciebie,
Mam cię
W sumie do
bo ty
na oku.
ciebie, na, do ciebie nawet pajac pasuje tutaj.
nagadujesz na wszystkich. Nie, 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 panie władzo.
Elficki pajacu.
Panie władzo, to jest nie fair.
Paprycjuszu?
On, on powiedział pani władzo nawet na ciebie. Ja za takie zniżenie...
Powiedziałeś pani władzo?
Panie władzo.
Nie, powiedział pani, za takie poniżenie to ja bym od razu go odstrzelił.
Niech powie, jakiego koloru jest czerwony maluch.
Oni, oni chyba spółkują coś ze sobą,
Żółtego.
A czemu ty...
wiesz?
O!
O, o nie!
<laughs>
Ale że Gabi miała strzelbę?
Ty miałeś strzelbę.
Co?
A ja się urodziłam i miałam ją przy sobie. Nie wiem czemu.
Co?
No.
To było dziwne.
To było zaskoczenie całkowite.
Ale była fajna akcja, no.
Ale jestem w fajnym pokoiku. Udaję Chopina.
Kurczę, ale już, już nie mam tej dubeltówki.
Dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Papryc?
Pokaż Chopina.
Już nie masz tu dubeltówki.
<laughs> Nie.
Udaję Chopina, zapraszam.
Uuu, ej, tu leży latarka.
Gdzie, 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 gdzie?
No i tak samo u mnie leżała latarka i tu leżała dubeltówka.
Czy to jest oznaka, że tutaj ktoś zginął?
Ły?
Ej, to jest oznaka, że może można zdobywać bronię.
A nie, bo papryk mówi. To można. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie.
Ej, ale że ja mam trumnę tu?
Ja się boję, bo to jest ciemno wszędzie.
Ej,
Jako...
Ale gdzie on jest?
halo, czy ktoś tu jest?
Dobra, cicho tam! Jakim cudem z ośmiu pokojów dalej cię dobrze słychać? Siedź tam w tym pokoju i się nie odzywaj, tak? Pokaż, co masz pod Z albo E, albo czymś tam.
Pod dwójką chyba.
No to pokaż, co masz pod dwójką. A, to nie ma zabójca tego. A ma! Wygrałem!
Co?
Chciałem i weź tu się dogadaj z człowiekiem.
Dobra, no przynajmniej szczery był, tak?
<laughs>
Szybka gierka.
Jak tam papryk ujęcia z tej akcji?
No nic, gadałem sobie sam do siebie i że słyszę wasze głosy z wentylacji. I nagle był strzał i koniec. Także ja...
Adrian, ale ja się boję.
Guzik pierwszy, guzik pierwszy.
Dobra, dobra.
Guzik, no guzik pierwszy.
Aha! Wszyscy się mnie...
Nie bój się, idź pierwsza.
Dobrze.
Ja się tu zgubiłem w tych wentach. O, jestem.
Cyk, cyk, cyry, cyk, cyk, cyry. Kurde, tak po wentylacji. I co, iść? Hmm, w prawo tutaj chyba, tak?
W lewo, cały czas do przodu później.
A, to ja już <laughs> skręciłem w prawo raz.
Ja wrócę po was.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
O, tu, tu gdzie Gabi.
Ja wyszedłem do jakiejś sypialni.
Nie tam.
Tam guzik poszedł.
A, no to my tu musimy iść. A
A.
Ale ja się boję iść sama z tobą.
gdzie Adrian? Dobra, to idź sama, ja czekam na Adriana.
Eee, tutaj.
Nie ma Adriana.
A on był tutaj.
Tutaj.
Szedł cały czas za mną.
O, widzę światło jakieś. O, hejka, hejka, hejka.
O, o, o.
Elo, czyli tam do przodu idziemy.
Guzik nie ma latarki.
Dobra.
Mama.
Mam.
<laughs>
Tak, prosto, prosto. I tutaj jest pokój Chopina.
Dobra, dobra.
Oj, nie teleportło mnie. O, jestem.
Aha.
Stać!
O Jezus, jak się wystraszyłem!
Jezu! Jak ty się tu
<laughs>
<laughs> Co jest?
znalazłeś?
Jak się
Tajne
Ale was
wystraszyłem?
przejścia.
zrobiłem, co?
Tutaj jest pokój
No to jest,
Wow.
Chopina.
to jest dom mojej babci, tak?
A.
Więc ja znam te miejsca przecież.
A, bo tam jest drugie wejście.
Jak Papryk powiedział, że grał na czymś, to wiedziałem, że jedyny pokój z pianinem to tutaj.
Mm.
Kto umie grać na pianinie? Papryk, umiesz grać?
Ech, czekaj, czekaj.
Ja umiem.
Ty umiesz?
Umiem.
No to zagraj coś.
O, ale czekaj, czekaj.
O, czekajcie, mamy tutaj...
Nie, on czeka, aż, aż guzik zagra.
E, <clears throat> Tururururururu.
Robisz z siebie idiotę, przecież wiemy, że ty to głosem wydajesz.
Tururururururu. A, nieprawda.
Nie, nie, ja wam pokażę, jak się gra.
<laughs>
Ja wam pokażę, jak się gra. Poczekajcie. Tylko dajcie mi się przygotować.
Ten, co za wysoko siedzi.
Dobra, muszę się przygotować.
Ej, znam to! To jest z filmu.
Czekajcie, może zatańczymy?
To, to wy musicie zatańczyć. No, fajnie, fajnie. No, Gabi nawet w rytm tak sobie tańczy.
No nie wiem.
Staram się.
Gabi to tylko jeden taniec chyba potrafi.
<laughs>
Popatrzcie na ścianie, jaki fajny cień.
Dobra, to tyle, to tyle mojego grania.
Piękne, piękne, pięknie, pięknie zagrałeś.
Brawo!
Ale ja trochę lepiej.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Mi się...
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Brawo! <laughs>
Dobra, ale zebraliśmy się tu wszyscy nie bez przyczyny.
No, ja lepiej ładnie trochę. Bo jest pokój Chopina.
Babcia dzwoniła, jak was nie było.
To <gasps> jeszcze żyje?
Dlatego też, dlatego też...
Ale, <clears throat> co?
Co ty powiedziałeś?
Co ja powiedział? Kto to powiedział?
Ty odstrzelić go ekipo, czy nie? Żeby mojej babuni śmierci życzyć?
Nie, no nie życzę, no!
Na
Eee!
Egzekucja!
kolana! Na kolana!
Egzekucja!
Yy, e, nie tak!
O, taniec! I się śmie... Dobra, nie no.
Nie!
Nie zasługiwał na życie. Rzuć go mojej babci
Brawo!
O!
śmierci.
Wiadomo, że to był morderca.
Ale się trafia się idealnie. Kocham tą grę.
To jest najgorsze na świecie.
No ale dzisiaj w końcu idzie dobrze, no.
Czemu?
A w końcu zabójcą. Ej! W końcu szeryfem.
Jezus.
Nie, w końcu normalnym człowiekiem w końcu jest.
Aha! Może przejdźmy po tym hotelu, tutaj sprawdźmy więcej.
Elo!
Czy to jest... Nie, co to?
Nie, nie,
Gdzie my w ogóle
Ale to jest
ja, ja, ja bym
jesteśmy?
duże.
wrócił tam, gdzie byliśmy, wiecie, bo ja zacząłem coś mówić, zanim Guzik życzył babci śmierci mojej, więc mam tam dla was akcję, tylko Papryk musi przyjść, bo w sumie on będzie tutaj kluczową rolę odgrywał.
A gdzie to było? Ja nie wiem, jak tam się idzie.
Odgrywał, <laughs>
Papryk, gdzie ty? Co jest to mnie tak?
Papryk. Ej, papryk zaginął.
O nie! O nie, ekipo!
No to jest...
To chyba zmiana planów.
Musimy zrobić...
Akcja poszukiwawcza. To najpierw, najpierw chodź tu.
Poszukiwacja. Dobra, dobra.
Dobra, każdy bierze jeden pokój i szukamy, czy on tutaj gdzieś aby na pewno nie zginął.
Ale rozdzielanie się to jest najgłupsze, co może być. Wiesz, później nas złapie jakiś morderca i dopiero
Nie, no przecież nigdy nie giną w takich, w takich miejscach.
Stop, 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 stop.
będzie.
Ty, na górze chyba jakieś kroki słyszałem. Prawda?
Ja nic nie słyszałam.
O, o!
A ja mi się wydaje, że to Gabi nic nie słyszała, ja z guzikiem co słyszałem. Czy ty próbujesz coś zatuszować tutaj?
Nie.
Aha.
Tutaj coś było. Ja wszędzie słyszę kroki. To może coś ze mną jest nie tak, jak ja kroki słyszę.
Może to nasze kroki? No właśnie.
Ej, słyszałam jakiś śmiech.
Kurde.
Jest tutaj! Mamy papryka.
Jezu, ale ciszej trochę, bo ta babcia zaraz tutaj przyjedzie z
<laughs>
Wow.
Nowego Jorku.
A, medytował sobie.
Naprawdę.
Moi drodzy, dlaczego przerywacie mi tę medytację?
Zgaście światło. Wyjdźcie z pokoju.
Tak?
Gabi wypadł.
Dobra.
Guzik wypadł.
Jesteś ze mną? Słuchaj, bo ja tak naprawdę...
Odsuń! To nie, teraz nie ty będziesz mi tu mówił.
Przepraszam, ale muszę ci coś, muszę ci coś powiedzieć.
Pajacu! Nie pajacu, nie będziesz mi nic mówił.
To jest bardzo ważne.
Pajacu!
To jest bardzo ważne.
O, słyszałeś to?
To jest bardzo ważne, ponieważ...
Nie pajacu! My cię szuka...
Nie, posłuchaj, posłuchaj mnie, bo Gabi miała broń!
Ja ją
Jestem najgo... Przecież...
Gabi centralnie przede mną chyliła broń.
Jezus Maria! To nie jest mój dzień, ewidentnie. Pokazałem jej broń szeryfa, myśląc, że jest normalna.
A ja pokazałam ci moją.
<laughs>
To mądrze, mądrze, Guzik. W sumie spisałeś nas na straty już na samym początku.
Nie.
Ale moja już
Jak ja nie potrafię.
Ej, mam, mam jeden... Guzik!
Guzik!
Tu, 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 tu.
Tu Gabi gdzieś
Czekaj, może tu jest?
O!
jakieś chyba treningi robi.
Witam panów, witam
W waszej
Ja gotuję.
panów.
sypialni go nie ma.
Witam, witam.
O, jest guzik!
Siema.
O, Guzik! A gdzieś był przez
Siema.
Cześć, cześć.
cały ten czas? Akurat przyszedłeś jak, jak potrzebowaliśmy cię.
Ach, nadzorow... No, nadzorowałem tutaj, słyszę, mówią guzik, guzik, kurczę.
A słyszałeś Gabi gdzieś?
Ja gotuję obiad dla was.
Nie, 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 nie.
W kuchni.
Gdzie? To weź chodź do głównego holu, okej?
W kuchni.
To chodźmy do kuchni.
Nie mogę, bo mam na gasie coś. Garnek.
Dobra, to gdzie jest kuchnia?
Znajdźcie.
Tu słychać tańce jakieś, hulańce.
To idźcie za tańcami, bo ja sobie tańcuję w czasie gotowania.
Oj, tu nie ma.
Wow, jaki fortepiano tu jest.
Dalej tańczę.
Tutaj jest, o, tutaj jest Gabi, no przecież ja wiem, gdzie jest sypialnia, bo to jest dom mojej babci, tak?
Tu jest czyjś pokój. O.
Tylko ostatnio troszeczkę się pozmieniały rozstaw pokojów e, różnych.
O, hejka.
O hejka!
Okej, okej.
Co robisz na obiad?
Dzisiaj robię dewolaje.
Okej. Dobra, to ty se rób, a my tutaj z
Polskie obiady.
Dokładnie.
Guzikiem idziemy się pobawić, jak nie chcesz iść z nami.
O, już się boję tego.
Mę- męski wypad sobie zrobimy, męski wypad.
Zabawy w trzech chłopaków.
Okej, okej, niech będzie.
Do piwnicy to tam.
Dobra, to Papryk.
Tak?
Czekaj, Guzik, weź yy, na chwilę, bo Gabi cię wołała tam w kuchni, wiesz, co chciała ci powiedzieć.
Tam jest.
No, no.
Tak, chciała coś powiedzieć. Hej, Gabi, coś...
Papryk, patrz, ja tam wejdę najpierw,
Gabi?
No.
ty mu powiedz, że tysiaka mu dasz, jak zejdzie i powiedz, że ja gdzieś poszedłem, nieważne gdzie, i że tam jest
O, hej, Gabi. Coś chciała chyba.
No.
nawiedzony pokój i że tam podobno, wiesz, zmarł mój dziadek i dwóch moich ciociów, e,
Masz broń?
Mhm.
więc tysiaka mu daj za to, okej? Ja tam idę i tam będę do niego czekał i go przestraszę, okej?
Dobra, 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 to idź, idź, a ja go zawołam.
Dobra.
Dobra, dobra.
Ej, Guzik, a chcesz zjeść przed nimi?
No?
Bo jest gotowe.
Hejka!
Hejka, hejka!
Hej, hej! Słuchaj, Guzik, bo jest sprawa.
Co tam?
No, jaka, jaka?
Musisz wejść do nawiedzonego pokoju. W tym
Ja
A co z tego będę
domu jest
bym się bała.
miał?
nawiedzony pokój, w którym podobno...
Hejka, hejka, czekajcie. Sorry, że przeszkadzam, ja już wracam znowu na rowerek, bo akurat y, będę trenował sobie, więc sorry, że was zostawię. E, tylko... Chodź na słówko.
Dobra, dobra. To jeszcze możecie jeść dalej.
Dobra.
Dawaj, poka, poka tego develaja.
Tylko ty tam nie wchodź przypadkiem, nie?
Trzymaj. I z ziemniaczkami, i z suróweczką.
Żeby on sam tam poszedł, żeby, wiesz, bardziej się bał.
Z moją kapustą.
Ale dobre!
Okej, okej, dobra, dobra.
Co to było?
Dobra.
Nie smakuje ci mój obiad?
Dobre, super. Nie, no świetny jest.
Hej, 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 hej.
W ogóle wszystko do siebie tak
O nie.
Jestem, jestem, ekipo.
pasuje.
Ej, Papryk, chodź spróbować obiadu, bo Guzik mówi, że
Dobra.
Super jest.
Dobra, skończ z tym obiadem już!
niedobre.
Nie no, jest bardzo smaczny.
Czekaj, czekaj, dobra, próbuję obiadu.
Trzymaj.
No dobre, tylko ja bym trochę pieprzu więcej dał, ale dla mnie w
No i co, i co?
No, no, trochę pieprzy więcej, no.
porządeczku. Ale kontynuując, Guzioru. Jest nawiedzony pokój w tym domu. Podobno Adrian mówił, zanim poszedł ćwiczyć, bo wiadomo, trzeba być fit, powiedział, że jest nawiedzony dom, w którym podobno kiedyś dawno temu zginęła jego ciotka z wujkiem.
Dom czy pokój?
I z dziadkiem!
Także i z dziadkiem. Dlatego daję ci tysiąc złotych z donate'ów, ciężko zapracowane
Ale te ściany cienkie.
Uuu.
pieniądze moje, daję ci, jeżeli wejdziesz do tego pokoju.
Twoje.
Wchodzisz w to?
No proste, że tak.
No to zapraszam, ja cię zaprowadzę. Słuchaj, tutaj wchodzisz pod schody jak Harry Potter i tam wchodzisz do tego tajnego pokoju.
Dobra. No. A ty ze mną nie chcesz?
<laughs> Ja wolę poczekać, bo ja się boję takich rzeczy. Ale tysiąc złotych dla ciebie.
Ta, ta, ale to czekaj. To ja zamontuję GoPro i zobaczymy, może wiesz, co tam będzie.
Dobra, dobra, no. Dawaj, wbijaj.
Bo może jakieś duchy czy coś. Czekaj, czekaj. Dobra.
Wbijaj, wbijaj.
I to.
Guzik?
Halo, Guzik.
Guzik! Faktycznie nawiedzone, ale hukło tam, że fest.
To fakt.
No cóż, chyba guzika już nie odzyskamy. <laughs> No więc zostaje nam nic innego jak iść go szukać.
<laughs> Poszedł na straty.
Guzik! O! Dziwne. Adi nie mówił, że ma broń w domu. Hm, wezmę. Latarka? Pod schodami? Musiał się guzik poślizgnąć i zgubił latarkę.
O nie, Guzik pewnie ją zgubił, no.
No, ale to jest gamoń, on zawsze coś gubi. Pewnie siedzi gdzieś tutaj teraz w ciemnościach i szuka swojej latarki. Musimy go uratować. Guzik!
Papryk. O nie, teraz już zostałam całkiem sama. Ej, dobra, to już przestaję. Jakieś strzały, o nie!
<laughs>
No dobre, dobre,
Łatwiutko, łatwiutko.
Ale
Ale to
porobione.
piękne!
wykombinował.
A, aż dobrze wygrać taką rundę.
Ale jak pięknie zagrana!
Ale że aż guzik był akurat szeryfem? Pięknie.
No.
Ale no, to ci się pofarciło.
Nie mam szczęścia, no.